To U F O to jest, to jest jajko, całe jajko. To jest żółtko, to jest białko. Białko ma trzy, tak jak tutaj jest trójka, trzy białka. W skład tego dysku, tego ufolskiego wchodzą trzy białeczka. Trzy białka. Z żółteczka, które wyciągamy na zewnątrz, mamy trzy białka, tak jak tutaj jest narysowane, bo to jest dokładnie to samo, i dwa tłuszczu. Czyli tłuszczu jest dwa razy więcej niż białka. Żeby łatwiej było zapamiętać, to na każdej literce te są końcówki. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To to są gramy. To są gramy, można zapamiętać. I teraz jak mamy, to mamy tak. Raz, dwa, trzy przy tłuszczu. Raz, dwa, trzy. Czyli mamy stąd sześć tłuszczu w jednym żółteczku. To są żółtka. I teraz, jeżeli mamy w białku jaja kurzego, mamy trzy gramy białka i sześć gramów tłuszczu. I to jest tak rozpisane po to, żeby łatwo sobie zapamiętać. Natomiast w tym dysku ufolskim, czyli w tej galaretce, w tym białym, mamy tylko i wyłącznie białko. Białko, ale jest jego trzy gramy. trzy gramy białka. I to jest święte, koniec. I teraz tak, dlaczego żółtko jest tak ważne? Bo z żółtka, ze środka, z tego, co jest tu w środku w jajku, powstaje kurczak. I kurczak ma wątrobę, nerki, skrzydełka, piórka, pazurki, kręgosłup, mózg, oko, soczewkę w oku, dziób, żeby się tutaj drzeć. Wszystko tutaj jest łącznie ze skórą. Cały żywy organizm powstaje tylko i wyłącznie z tego. Plus białko, które jest. I teraz funkcja tego białka, oprócz tego, że jest w nim woda i ten powstający kurczaczek bierze sobie stąd wodę i białko do dobudowy tego ciała, tego organizmu kurczaka, jest tutaj taka substancja, która nazywa się awidyna, która w momencie, gdy taki zewnętrzny piorun szczeli w powstającego kurczaczka tu w tym zarążku, on już tu serce jego bije, to ta awidyna przy tym pękniętym tej skorupce powoduje, że niszczy wszystkie bakterie i wszystkie wirusy z zewnątrz, które mogłyby się dostać i zagrozić temu maleńkiemu kurczakowi, który tam rośnie. I o to właśnie chodzi. I ta awidyna, która jest w tym dysku ufolskim, w tej galaretce, ona ma tak wielkie działanie niszczące bakterie i wirusy, że jak tą białeczko takie surowe wrzucimy do oczyszczalni ścieków czy do szamba, zabije nam wszystkie bakterie i tlenowe, i beztlenowe. Szambo wszystko stanie.